Już siódmego kwietnia odbędą się wybory samorządowe, wobec tego poszczególne komitety wyborcze promują swoich kandydatów poprzez umieszczanie materiałów wyborczych w różnych formach. Jak przypomina dyrektor delegatury Krajowego Biura Wyborczego w Częstochowie, powinny być one umieszczane po uzyskaniu odpowiednich zgód, choćby zarządców budynków czy dróg.
Tak, oczywiście kodeks wyborczy reguluje zakres, w jakim mogą komitety wyborcze umieszczać materiały wyborcze, billboardy, plakaty i tak dalej. Oczywiście nie mogą tego robić na budynkach administracji rządowej, samorządowej, budynkach należących do wojska na przykład. Mogą to robić oczywiście w miejscach do tego przeznaczonych, na przystankach, na urządzeniach energetycznych, słupach ogłoszeniowych, ścianach budynku, ogrodzeniach, ale tylko i wyłącznie za zgodą właściciela jakiejś nieruchomości tego urządzenia lub zarządcy. I oczywiście w taki sposób, żeby te materiały można było później bezpiecznie usunąć i oczywiście muszą być umieszczane w taki sposób, żeby nie zagrażały bezpieczeństwu, czy, czy na przykład nie zasłaniały sygnalizacji świetlnej.
To tyle, jeśli chodzi o obowiązki komitetów wyborczych, które umieszczają swoje materiały. Każdy z nas natomiast powinien pamiętać, nie wolno niszczyć tych materiałów, nawet jeśli nasze sympatie są po stronie innego kandydata czy partii politycznej, ponieważ niszczenie tego typu materiałów jest łamaniem prawa zagrożonym konsekwencjami prawnymi.
Wszystkie materiały wyborcze, które zawierają wyraźne oznaczenie, z jakiego komitetu wyborczego pochodzą, podlegają ochronie prawnej. I takich materiałów oczywiście nie wolno usuwać, zaklejać i tak dalej, no bo to jest rzeczywiście ścigane wtedy przez organy ścigania.
Jeśli dojdzie do zniszczenia, uszkodzenia baneru związanego z kampanią wyborczą, wówczas takie zgłoszenie jest traktowane przez policjantów poważnie. Przyjmujemy takie zgłoszenie, prowadzimy czynności zmierzające do ustalenia sprawcy i skierowania wniosku o ukaranie do sądu.